I tutaj wsadzimy... Czekaj, co ja tu wsadziłem? Takie rzeczy. I tu wsadziłem jedzenie. Ok, tu będzie jedzenie i rzeczy, co mamy tutaj. Czekaj, też zapasowe trzymać lepiej, bo jak będziemy potrzebować. Tutaj będą wszystkie te i tutaj będą nasze te. Zatrzymam na sobie jedno, to też niepotrzebne i miecz może być potrzebny. Ok, czekajcie sekundę. Bam, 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 bam. Dziękuję za czekanie. Już gotowy jestem. Wróciłem. Przepraszam bardzo za to, ale nie zmarnowaliśmy dużo czasu. Okej, lecimy. Tutaj... Je? O, o. O ja. Nienawidzę tych creeperów. Nawet nie wiem, skąd oni przychodzą. Wow. Ej, tutaj jest to. Czemu to nie widzieliśmy? Widzisz, właśnie dlatego biorę zapasowe kawałki. Czekaj. Co jeszcze nie pasuje mi tutaj to? Ta cała ściana. Czekaj. W ogóle nie wiem, co to w ogóle ma być tutaj. Nie pasuje mi. Wszystko tu, co tu jest, nie pasuje mi. Czekaj. No w sumie teraz trochę głupio wygląda. Nie wiem. Nie wiem! Wkurza mnie! Okej, wchodzimy tu. Trochę ciasno tu jest. Możemy rozbudować tą ścianę w sumie troszeczkę, nie? Żebyśmy mieli miejsce, żeby przejść. Zobaczymy, jak to wygląda. Tu mamy schody, takie raz, dwa, trzy. I teraz to może iść do tyłu. Myślałem o jakieś schody tutaj. Mogą być takie, ale nie o, już wiem, jakie będą. Lubię. Takie lubię właśnie. Tylko myślę, jakby to zrobić.
Stuart, idziesz mi to założyć, chłopie, czy nie?
Teraz? Nie. Później?
Kiedy później? Jutro pójdziesz do pracy?
Może. O, tak będzie właśnie.
Bum! I tak rolujemy. Tylko że... Jeszcze tutaj zrobimy, żeby było fajnie, nie? Popatrzymy teraz. Zobaczymy, jak to wygląda z daleka. O, halo! Uuu, halo! Uuu! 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 Już nie mogę głośniej, ale... Oh! Już jak będzie następny, to chyba zemdleję, bo nie będę mógł tego odgłosu robić już. No, czekaj, tu coś nie gra, nie? W ogóle... A, no może być. Pasuje. Pasuje. I tamtą stronę mam... Wow, myślałem, że jakiś zombiak. Zrobimy tutaj okienko oglądania. Możemy sprawdzać, czy ktoś idzie. Wiesz, nie wiadomo nigdy, czy ktoś idzie. Tutaj jest dziura też. Wyciągnę to w inny czas, gdzie nie będę was nudzić. Okej, idziemy. Szkielet. Okej, musimy powoli. Wow! Okej, może zejdzie do nas i możemy go ściągnąć. Jest. Załatwiony. Okej, spoko. Teraz idziemy. Bum! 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 Do góry. Węgiel. Do góry, do góry, do góry. Łop! Na dół, na dół, na dół! Okej, gubię się. To nie jest dobry znak. <gasps> Gubię się. <gasps> Creeper za mną. Okej, czekaj. Jesteś? Jest. Czeka na mnie. Wow, prawie nie trafiłem. Okej, to tutaj będą fajne schodki do góry. Idziemy tam do góry, nie? Do góry i do przodu. I następny creeper. Załatwimy go. Udało się. Nawet fajny pokoik. A musimy oświetlić go. Potem można wszystko polepszyć. O! Widzę jakieś światło.
LOL! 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 O ja! Jaki lol! Jaki lol! Nie mogę uwierzyć, zobacz to. Widzicie to? Hello! Hello, Mr. Creeper! Witaj, Mr. Creeper. Psst. O nie! Zostawię ich tam jako moje maskotki. Tu mam pokój jakiś, nie wiadomo. I tutaj mam wyjście na dwór. Interesujące. <gasps> Mam pomysł. O, będzie śmieszne. O, nie dam rady złapać. O, fuck! Muszę ściągnąć tamten kawałek. O nie. Mam pomysł. Chcę, zobaczycie, jak mi się to uda. <laughs> Yeah! Suck my dick! Fucking fucker! The Creeper Trap by Polski Pingwin. Hello! Ale fajnie, zobacz jak O, zrobimy drugie też i będą takie ruszające główki. Jeszcze jedno. Dawaj. O, nie udało się. Udało ci się, koleżanko. Hello. Widziałem go wcześniej, może myśleliście, że nie zobaczyłem go. Że wypadł mi z tego. Z widu, ale... Uwierzcie, widziałem go. Widziałem go i czekałem na niego. Myślałem, że zaraz podejdzie za mną czy coś. Okej, do góry. Wiesz co? Ach, co ja robię? No w ogóle, wiesz co? W ogóle nie myślę. Czekaj, zobaczymy, może... Wydaje mi się, że tutaj zaraz będzie jakieś... Słyszę wyjście. Słyszę wyjście i będzie naturalne światło. Zaoszczędzimy sobie trochę tego. A, akurat. Zobaczymy. Ciekawe, gdzie wyjdziemy. O, tutaj. To można zbudować taki... Czekaj, to nie jest to, co chciałem zbudować. Za bardzo. Okej, potrzebujemy jeszcze parę. Okej. Jeszcze jeden, może te dwa tu. O, może być. Akurat.
Bum, bum, bum. Super. Po prostu, wiesz, widzę teraz. Damy tutaj te. Żebym wiedział, że tutaj jest na przykład jedno wejście. I się łączy do tamtego. Okej, sekundę. Okej, idziemy na dół. W następnym odcinku idziemy na dół i głęboko. Teraz muszę skończyć na 5 minut. Teraz muszę skończyć na 5 minut, bo muszę zjeść kolację. Ale jak wrócę, to będziemy iść do ciebie. Wow, my God!